Witam. Skorzystałem z wolnego czasu i policzyłem ludzi żyjących w kolonii górniczej w pierwszej odsłonie Gothica. Tak jak w przypadku liczenia mieszkańców drugiej części, starałem się uwzględnić wszystkich, jednakże prawie każda postać ma własną rutynę dnia i choć starałem się liczyć jak najdokładniej mogę, to zawsze jeden lub dwóch mogło się gdzieś zawieruszyć. W starym obozie, od którego zacząłem, znajdziemy 45 strażników. Liczyłem także tych przy placu wymian, na moście oraz wszystkich strzegących przejść na ziemi orków. 5 magnatów, 3 kobiety, 3 kucharzy, w tym Isnaf, 19 cieni, 47 kopaczy wraz z Gilbertem oraz 6 magów ognia. Łącznie wychodzi 128 osób z obozu. Do starego obozu dołączę jeszcze wszystkie osoby znajdujące się aktualnie w starej kopalni, a więc w kopalni jest 29 kopaczy, 17 strażników, 3 cieni oraz hutnik wąż. Razem daje nam to wynik 178 osób, które pochodzą ze starego obozu. W nowym obozie oraz w kotle przy wolnej kopalni znajdziemy 50 szkodników, a w tym i Jacko oraz jego banda mieszaczy, którzy znajdują się poza obozem, tak samo jak Radford, Drax, Aidan i Mordrag. 22 zbieraczy, 16 kretów, 34 najemników i 6 magów wody. Jest jeszcze alchemik Jeremiasz oraz nadzorca pól ryżowych Ryżowy Książę. Łączny wynik to 130 osób. Niestety w Gothicu wolna kopalnia niezależnie od rozdziału mieści w sobie już ludzi Gomeza, przez co nie mogę określić ilości osób pracujących w kopalni. Tutaj pozostają już tylko domysły, a pole do popisu pozostawiam już wam. Obóz na bagnach sprawił mi najwięcej trudności, patrząc na to, że są w każdym obozie, w starej kopalni oraz w drodze między bagnami a kopalnią. A więc mamy 34 strażników świątynnych, 10 balów, nie wliczając Netbeka, gdyż jest on zwykłym nowicjuszem i do takiej grupy także został włączony. 54 nowicjuszy, a w tym i Schrat, który mieszka na bagnach, dwie kobiety oraz Y'Berion i Korkalom. Łączny wynik to 102 osoby, wliczając każdego podróżującego oraz przesiadującego w innym obozie, nie uwzględniając nowicjuszy i strażników świątynnych spotykanych w świątyni Śniącego, gdyż w fabule ci ze świątyni i ci z bagien się powtarzają.
Mamy także grupę niezależną, czyli bandę Quentina, która liczy 11 osób razem z Hersztem w składzie oraz niezależnego Xardasa na ziemiach orków. Podsumowując to wszystko, otrzymamy wynik 422 osób żyjących pod barierą. Czy to mało, czy to dużo, licząc mieszkańców drugiej części Gothica wyszła mi bardzo podobna ilość, niewiele większa od tej z pierwszej części, gdyż naliczyłem wówczas 490 żyjących osób. Odejmując 12 magów, którzy tworzyli barierę, mamy 410 osób. W kolonii karnej tylko 1,20% to kobiety. Chciałem tutaj umieścić jeszcze podsumowanie, ile ogólnie osób występuje w obu częściach gry. Jednak bandyci, najemnicy oraz niektórzy obywatele, tak jak Lares, mogą się zazębiać lub też nie. Ciężko by mi było to zrobić, ale mogę się pobawić tym w obliczeniu trzeciej części gry. Chociaż nie ukrywając, trochę mi to czasu zajmie. Największym obozem z obliczeń okazał się stary obóz oraz jego mieszkańcy. Na drugim miejscu rzecz jasna jest nowy obóz, który mimo że zawiera 130 osób, to lorowo, w fabule, może najemników i kretów wolnej kopalni być chociażby 50, co wówczas usadowiłoby nowy obóz na pierwszym miejscu. Lecz jak wiadomo, nie ma żadnego udowodnienia tej tezy, a sama wolna kopalnia jest mniejsza niż stara kopalnia.